Cześć, witam na kanale Horse Passion. Znajdujemy się na Wild Hill Ranch w województwie dolnośląskim w Kościelniku koło Lubania. Nazywam się Karolina Rusak i pokażę Wam dzisiaj, jak należy pokonywać przeszkodę trailową bramkę. Na samym początku ważne jest, żeby podjechać równolegle do, do bramki, szczególnie w pierwszym okresie treningu. Czyli tak, żeby koń stał idealnie równolegle do niej. U. Zatrzymujemy się w takiej odległości, żeby najlepiej wychylić się po tą bramkę, ponieważ sędziowie to lubią. Trzymając wodze w jednej ręce, w zależności od stowarzyszenia możecie przełożyć końcówkę na drugą stronę i złapać w ten sposób lub pozostawić wodze tak. Oczywiście możecie jechać również na dwie ręce, jeśli prowadzicie swojego konia na bosalu lub na wędzidle. I tutaj uwaga, w zależności od stowarzyszenia może się zdarzyć, że trzymając wodze na dwie ręce możecie złapać bramkę, a następnie trzymać wodze dalej w ten sposób. To również jest sposób, w którym trenuję swoje dzieci i juniorów, ponieważ tak jest o wiele łatwiej powodować koniem. A to, co widzieliście na początku, jazda przez bramkę na jedną rękę jest już poziomem zaawansowanym, do którego będziecie dążyć. Mhm. Gdy już otworzyliście bramkę na przykład na młodym koniu czy niedoświadczonym, możecie ją ponownie zamknąć i to by wystarczyło na pierwszy trening. Załóżmy, że to już działa, koń jest spokojny, więc jako pierwsze idziemy do tyłu. Quinca się trochę zapatrzyła, zamarzyła, ale nie za wiele, tak? Tylko na tyle, żeby te światło bramki troszeczkę otworzyć. Musicie sobie wyobrazić, że tam są cielaki i żaden nie może uciec. Następnie wyginacie głowę konia, ruszacie jego przód i teraz jest moment najbardziej krytyczny, uważam, ponieważ wiele osób zrobi taki podstawowy błąd, zobaczymy, czy nam się uda, ląduje tutaj. Tak? I teraz mają problem, żeby przesunąć zad konia. Żeby to się nie wydarzyło, musicie dobrze trzymać konia zewnętrzną łydką podczas przechodzenia na drugą stronę. Oczywiście tak wyjechana bramka jest bardzo niepoprawna, ponieważ wszystkie cielaki Wam już uciekły.
E, więc na pewno dostalibyście na show minusowe punkty. Załóżmy jednak, że już dobrze przejechaliście tą bramkę, żaden cielak Wam nie e, uciekł i uważam, że taka odległość też jest dobra, ponieważ możecie się wychylić i pokazać sędziemu, że Wasz koń cały czas poprawnie stoi. Następnie łapiecie znowuż poprawnie e, wodze i możecie jechać dalej. Proszę pamiętajcie, że bramkę możecie sobie przećwiczyć również z ziemi, czyli e, ćwicząc traila w ręku i dopiero z takim koniem, który jest przećwiczony z ziemi, robiłabym to z siodła. Powodzenia! Jeśli macie pytania, możecie je chętnie zadać w komentarzu lub odwiedzić nas osobiście na Wild Hill Ranch. Zapraszamy!